Cześć wszystkim, z tej strony Leovanni. W dzisiejszym odcinku będę Wam polecać wszystko, co queerowe, mianowicie książki, filmy, seriale i muzykę. Super by było, gdybyście uzupełnili tą listę w komentarzach i żeby stała się z tego taka seria. I przy okazji zaznaczam, że wszystkie queerfobiczne komentarze będę usuwać, ponieważ niektórzy zdają się nie widzieć różnicy pomiędzy wolnością słowa a mową nienawiści. To są dwie różne rzeczy i one ze sobą nie są w parze. Więc tak tylko daję znać, że od razu będę usuwać takie komentarze, jak tylko je zobaczę. Serdecznie zapraszam na mojego Instagrama, tutaj wyświetli się nazwa. Ja tam wrzucam głównie treści naukowo-książkowe, jakieś update'y książkowe, update'y naukowe, co tam u mnie i tak dalej, więc osoby z Instagrama są bardziej na bieżąco niż na YouTubie, także jeszcze raz zapraszam. I co, już nie przedłużam, lecimy z pierwszą kategorią. Zaczynamy z polskim akcentem, mowa tutaj o twórczości Natalii Osińskiej, która jest chyba najbardziej znana z jej książki Fanfic. Fanfic miał jakiś czas temu premierę na Netflixie, chyba jakoś w zeszłym roku, w zeszłe wakacje. Uniwersum fanfiku doczekało się trzech książek, niestety tylko trzech, bardzo nad tym ubolewam. Dwie pierwsze, czyli Fanfic i Slash, opowiadają o Tośku i Leonie. Tosiek odkrywa, że jest trans chłopakiem podczas rozwijania swojej znajomości z Leonem. Natomiast Fluff, ostatnia książka, opowiada o postaci w sumie jednej, która pojawiła się w poprzednich książkach i te postacie Tosiek i Leon pojawiają się właśnie we Fluffie. Nie uważam, żeby koniecznie trzeba było te książki czytać w kolejności, to znaczy Fluff i Fanfic można to czytać absolutnie oddzielnie. Będą małe spoilery, ale nie jakieś super duże. Najbardziej w książkach Natalii Osińskiej urzekło mnie taka prostota, taka zwyczajność tego wszystkiego. Mamy sobie polskich nastolatków z, jeżeli dobrze pamiętam, Poznania i to jest takie bardzo zwyczajne, obyczajowe, ale też prawdziwe i mocne i właśnie ta cała magia tej cudowności tkwi w tym, jak to jest prosta historia. Kolejna rzecz to to, że Natalia Osińska nie używa etykietek, co niektórzy uważają za złą rzecz, a mi się niezmiernie podobała i uważam, że tak powinno być w większej ilości książek. Felix Ever After to pozycja, o której pewnie wiele z Was słyszało, ale nie mogę o tym nie wspomnieć. Wiem, że niektórym postać Feliksa nie przypada do gustu, nie polubili się z nim i uważali, że on jest irytujący i tak dalej. Ja po przeczytaniu tego po raz pierwszy tak po cichu broniłem tego Feliksa.
A raczej nie tak po cichu, tylko po prostu każdemu mówiłem, komu mogłem, że ja tam rozumiem Feliksa i że on jest takim zwykłym nastolatkiem po prostu i dlatego tak się zachowuje. Potem zaczęłam to czytać drugi raz, chyba nie udało mi się dokończyć. I już ten Felix aż tak bardzo mi nie przypadł do gustu, a raczej zaczynałem rozumieć, co inni mieli na myśli, kiedy mówili, że go nie lubią. Więc nie wiem, przeczytajcie sami, żeby się dowiedzieć, czy po której stronie jesteście. Nieważne, czy lubicie głównego bohatera, czy nie, zdecydowanie polecam wam tą książkę, ponieważ porusza ona dużo ważnych społecznie i nie tylko tematów, które nie opierają się wyłącznie na queerowości, także każdy coś znajdzie dla siebie. Oczywiście na tej liście nie mogło zabraknąć czegoś, co większość osób kocha, uwielbia, ubóstwia wręcz. Arystoteles i Dante. Tutaj budzi się we mnie taki 14-15-letni Leo, który zaczytywał się w tej książce, podkreślał praktycznie każde zdanie i mocno utożsamiał się z Arim. Nie mam pojęcia, jakbym teraz odebrał tą książkę po tylu latach odkąd pierwszy raz po nią sięgnęłam. Polecam ją tutaj, ponieważ do teraz pamiętam te emocje i to przywiązanie, które czułem do bohaterów i do całej historii, jaka ona była dla mnie wtedy piękna i właśnie taka, tak samo jak z fanfikiem, prosta, ale piękna. Znaczy była pisana po prostu prostymi słowami, ale chwytały one za serce. Chociaż wiecie, ja w tym samym czasie kochałam, no może nie kochałam, ale czytałem i mi się podobały książki Colleen Hoover, więc nie ręczę za swój gust. Nie ręczę. Tych książek można wymienić wiele, wiele i wiele, z tego można robić po prostu codziennie można robić jakiś nowy filmik o tych książkach, ale że mamy jeszcze inne kategorie, to króciutko o Both Can Be True. Jest to książka middle grade i tutaj mamy główną osobę bohaterską gender fluid i w tle mamy ratowanie pieska. Więc jest to taka słodko-gorzka historia, która porusza tematy samoakceptacji, odkrywania samego siebie, takie wiecie, książki dla młodszej młodzieży. Ja to czytałam w oryginale w audiobooku, czy słuchałam w audiobooku, więc nie wiem, czy to wyjdzie w Polsce, nie wiem, czy może już wyszło, ale jeżeli tylko macie taką okazję, to przeczytajcie to albo przesłuchajcie. Pierwszą propozycją będzie coś nieoczywistego, czyli K-drama You Make Me Dance. Jest ona dostępna na Rakuten Viki, wydaje mi się, że tylko i wyłącznie tam, ponieważ to ich produkcja. W związku z tym nigdy nie słyszałem poza tą platformą o tej dramie, a szkoda, bo jest dość inna od takich typowych BL dram. Mamy tutaj historię tancerza, który został odrzucony przez rodzinę, oraz windykatora. I oni dzielą ze sobą jeden dach. No i tak się rozwija ich historia, ona jest naprawdę dość ciekawa. To jest taki trochę slow burn, więc przez większość czasu nie dzieje się za dużo, chociaż cofam tak. Dzieje się dużo, ale nie tylko pod względem romansu, mamy tutaj też dużo wątków pobocznych i to jest bardzo angażujące i fajne, jak w sumie większość K-dram, według mnie. Więc tak, taka pierwsza dość nieoczywista polecajka. Książęta w tym momencie to już klasyk, nie muszę wam chyba mówić, że ten serial jest genialny. Uwielbiam, kocham, chociaż muszę wam się przyznać, że oglądałem tylko jeden sezon i kawałek drugiego, chociaż doskonale wiem, co się będzie działo w innych odcinkach drugiego sezonu, ale za trzy się nie wziąłem, co oczywiście zmienię i to mam nadzieję już niedługo. W każdym razie tak, Książęta, jeżeli ktoś jeszcze nie wie, to Książęta opowiadają historię szwedzkiego księcia oraz chłopaka, który dostał się do szkoły ze stypendium, no i chodzą właśnie do tej samej prywatnej szkoły z internatem i jest między nimi coś. Dzieje się między nimi i nie tylko między nimi. To jest też taki wielowątkowy serial. Tutaj zawsze w każdym odcinku coś się dzieje, nie tylko związanego z romansem. Więc jeżeli szukacie takich seriali, które nie opierają się tylko na tym. Teraz coś dla fanów animacji: The Owl House. Jakby czego tu można nie lubić? Animacja świetna, urocza, cudowna, fabuła angażująca, czasami nietypowa, są ciekawe zwroty akcji, character development jest i to jaki, no czego tu nie lubić? Tak jak już wspomniałem, to jest jedna z moich ulubionych animacji ever, jedna z ulubionych kreskówek. Nigdy nie przestanę o niej mówić i zawsze ją będę każdemu po prostu wtykać. Jak ktoś nie wie, co oglądać, to Sowi Dom, proszę bardzo. Tam jest wszystko, czego potrzeba. Kolejna nieoczywista rzecz, Pray Away. Pray Away to dokument, który porusza dość ważny i trochę przerażający problem społeczny, jakim są terapie konwersyjne. Śledzimy tutaj historię kilku osób, które do takiej terapii dołączyły i były święcie przekonane, że ta terapia ich wyleczyła z bycia osobą queer. Szerzyli tą wiedzę dalej i nawet byli Na wysokim stanowisku w takich organizacjach, które taką terapię prowadzą, po to, żeby kilka, a nawet kilkadziesiąt jakoś, kilkanaście, kilkadziesiąt lat później odkryć, że ta terapia, surprise, surprise, wcale nie pomogła i teraz opowiadają o tej, o takiej <laughs> chwilę. Opowiadają po prostu o traumie, którą wtedy przeżyli, o tym, jak dosłownie wyprali ludziom mózgi i o tym, jak oni sami mieli ten mózg wyprany przez właśnie osoby prowadzące taką terapię. Tak jak już wspomniałam, jest to dość przerażające, ale równocześnie szalenie ciekawe. Film jest produkcji Netflixa, więc tam jest dostępny. Płynnie przechodzimy do ostatniej kategorii, jaką jest muzyka. Tutaj raczej nie będzie żadnych zaskoczeń, ja mam raczej taki mainstreamowy gust, więc tutaj pewnie kojarzycie wszystkich albo chociaż większość z tych artystów. Mimo to fajnie jest ich sobie przypomnieć. No nie wiem, po prostu chcę ich Wam polecić, żebyście też trochę poznali to, co ja słucham. Albo też może ktoś faktycznie nie zna tych osób i odkryje swojego nowego ulubionego artystę. Kto wie, kto wie. Chappell Roan. Najnowsza sensacja, dziewczyna podbiła świat muzyczny niczym burza po prostu i bardzo dobrze. Uwielbiam jej piosenki, ma dość wyjątkowy głos, cała jej persona jest w tym momencie, czy na ten moment już po prostu ikoniczna. Jej piosenki zapadają na długo w pamięć z różnych powodów, czy to przez melodię, czy to przez tekst, czy to przez jej high notes, no po prostu mnóstwo powodów i mnóstwo piosenek, które są cudowne. Więc jeżeli jeszcze się wahacie, czy słuchać Chappell Roan, to odpowiedź brzmi oczywiście, że tak. Girl in Red, matka chrzestna osób safickich. I said what I said. Tak się nieśmiało pochwalę, że idę na jej koncert we wrześniu, więc jak można się domyślić, bardzo ją lubię. Po prostu lubię jej piosenki. W sumie tutaj nie ma głębszej filozofii za tym. Bardzo mi się one podobają, są takie proste, ale niektóre teksty po prostu trafiają prosto w serce. I tak, Girl in Red. Myślę, że większość osób o niej słyszała i dobrze. I Matt Tsai. Z roku na rok staje się on coraz bardziej popularny.
Nie mam opinii na ten temat. Kiedyś odkrywam go na TikToku, potem na YouTubie z jego piosenką Boy Bye i potem śledziłam go na TikToku jakiś czas, tak nie wiem, z rok, a potem przestałam mieć TikToka. Ale czasami lubię słuchać sobie jego piosenek, one są takie... Bardzo lubię jego storytelling. To jest coś ciekawego, bardzo lubię właśnie historię, którą on wymyśla i to, jak je śpiewa. Dove Cameron. Tak jak słuchałem jej za dzieciaka, kiedy jeszcze była gwiazdą Disneya, tak słucham jej do dziś. Piękna, utalentowana, mądra pani i panowie Dove Cameron. Ostatni artysta na dziś, ale równie dobrze znany i kochany, Cavetown. Jakoś mocno go nie słucham, nie jest to taki mój ulubiony artysta, ale od czasu do czasu, tak samo jak Matt Saya, lubię sobie włączyć Cavetown. Gdy już zdarzy mi się słuchać Cavetown, to rozumiem absolutnie jego fenomen, rozumiem, czemu on może być ulubionym artystą kogoś i czemu on trafia do widzów, więc tutaj absolutna polecajka, mimo że właśnie jakoś często nie ma jego piosenek na mojej playliście, to nadal uważam, że jest to bardzo wartościowy artysta, którego warto obczaić. Czas zakończyć ten filmik. Pewnie będzie on dość krótki. Planowałam, żeby był dłuższy, ale wyszło jak wyszło. Ale spokojnie, nie będzie to jedyny odcinek o podobnej tematyce. Mam zamiar robić ich więcej w miarę regularnie, albo po prostu nagrywać ich więcej, co już Wam wspomniałam na samym początku. Więc jeszcze raz zachęcam do napisania czegoś w komentarzu. Jeżeli nie wiecie, co napisać, to po prostu wyślijcie tą emotkę, gdzieś tutaj Wam się ona pokaże, żebym wiedział, że dotrwaliście do końca. I co? Dziękuję Wam za oglądanie i miłego dnia. Pa, pa!